Dzień dobry, witam wszystkich miłośników kameleonów i innych gadów. Chciałbym Wam zaprezentować no, hodowlę świerszczy. Przejdźmy do prezentacji. Proszę. Na początku musimy przygotować plastikowe pudełko. Może być od kanapek, może być na przykład od produktów różnych, aby miało pokrywkę. A więc robimy dziurki w pokrywce, tak aby świerszcze miały czym oddychać, a jednocześnie żeby nie uciekły. Następnie przygotowujemy podłoże z torfu. To taka ziemia. No może być ziemia do kwiatów doniczkowych, wzbogacona w torf. O tak. Potem robimy dla świerszczy domki z kartonu od jajek. Takie coś. Proszę. Ja wykorzystałam papierowe foremki od jajek. Proszę. Musimy też pamiętać, aby świerszcze miały co jeść. W tym celu w nakrętkach wsypujemy różne jedzenie. Może najlepiej, żeby było ziarna, ziar, ziarna yy, owsianki, o takie coś. Proszę. I też woda, żeby miały świerszcze co pić. No i to jest zrobione takie małe hodowla świerszczy. No i też musimy pamiętać, żeby włożyć te świerszcze. No to zamykamy. No i to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Do widzenia.